Witajcie w Jak to wygląda. Dzisiaj na tapecie mamy film Sonic, szybki jak błyskawica. Reżyseria Jeff Fowler. Scenariusz napisali Patrick Casey, Josh Miller oraz Oren Uziel. Materiał zawiera spoilery, ale nie przedłużając, zaczynamy. Widzieliście kiedyś jeża idącego po chodniku? Pewnie każdy miał taką okazję. Zadziwiający jest fakt, że jak wchodzą na ulicę, to dostają większego speeda. Jest to dowód na to, że historia ta oparta jest na faktach. W końcu nasz niebieski jeż ma takiego fisia, że nawet ulica nie jest mu potrzebna, bo ciągle popierdziela jak F jeden. Za mało lata mieliśmy okazję spotkać niebieskiego jeża w anime Sonic X, który odwiedził nasz świat przez doktora Eggmana, wąsatego grubaska, który chciał spełnić swoje aspiracje, przez co wysłał naszego jeża do innego świata. Nie żeby taki miał plan, ale jednak tak zrobił. Ale dzisiaj nie będziemy mówić o anime. Film Sonic po pierwszym zwiastunie nie został ciepło przyjęty przez widownię, a powodem tego była charakteryzacja samego Sonika, który raczej nie powalał. Twórcy pod presją zdecydowali się poprawić wygląd naszego jeża i widać spore plusy. Sprostali oczekiwaniom. Film pokazuje nam bezstresowego Sonika, który ma na wszystko czas, bo zapierdziela szybciej niż linia produkcyjna, a jego towarzysz w nowym filmie raczej nie będzie się nudził. Dokładniej mowa tutaj o Tomie Wachowskim, który jest szeryfem trafiającym na naszego jeża i pomaga mu wygrać walkę z doktorem Robotronikiem, który ma obsesję na punkcie Sonika. Film pokaże nam sporo ciekawostek z gier czy anime. W końcu Sonic ma całkiem pokaźny woreczek pierścionków, które wszyscy pamiętamy z gier na Game Boya. Jak nie wiesz, o co chodzi, to masz okazję nadrobić. W ostatnich latach na P S cztery, Xbox One i Nintendo Switcha wyszła gra Sonic Mania Plus, która wraca do lat dziewięćdziesiątych swoim stylem. Możemy znowu zagrać w Sonika dwa D. Nasz bohater jest wygadany, co wielu może kojarzyć z filmu Detektyw Pikachu, który mogliśmy zobaczyć całkiem niedawno na ekranach. W sumie scena spotkania naszej dwójki bohaterów jest też dosyć podobna. Ale mniejsza, nie będziemy się bawić tutaj w porównania, chodzi głównie o to, że jeżeli Detektyw Pikachu ci podpasował, to ten film też jest dla ciebie. Trzeba przyznać, że takie filmy bardzo przyjemnie się ogląda, w końcu nie trzeba zbyt dużo myśleć i jest to idealny czasoumilacz. Pytania, które możemy sobie zadać, to czy twórcy mają zamiar pokazać nam postaci z serii Sonic X, które tworzyły całą jego paczkę. Czy Sonicowi uda się uratować swój świat, przeganiając doktora Robotronika, i czy będzie zdobywał szmaragdy chaosu? Odpowiedzi na te i inne pytania dostaniemy już dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Pokaż znajomym, jaki film nadchodzi. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania, jeśli chcesz być na bieżąco. Pozdrawiam i cześć!